Dobra, więc cześć, siema, witajcie z tej strony Airo i jak pamiętacie, skończyliśmy w tym miejscu, jak tutaj się wspinaliśmy po tej lianie i no w sumie idziemy dalej po prostu, bo już nie chcę mi się przedłużać, dawno nie grałem, więc mogę trochę lamić, ale będę się starać. No nie, jakiś kolejny. Tak, shit, ja chcę uciekać. Czemu nie mogę tak uciekać? Dobra, ja spierdzielam, nie chcę mi się tam tego pokonywać. Tyle w temacie. Jeżeli go nie pokonam... No dobra, w sumie spróbuję go pokonać. A dobra, to jest ten... W ogóle Steama nie użyłem. Dobra, easy. Jego obrona poszła... O Jezu, za szybko zaatakował. Nie, nie pomyślałbym, żeby tak, że on tak szybko by zaatakował. Ja nie uciekam, co ty? Z czym do ludzi? Typie. O Jezu. Jesteś mocny, ale nie aż... O Jezu, jaki ty głupi jesteś. Zużyłeś mi F jako moc. Głupku. Dobra, walę cię po prostu na ryj, na pysk. No typie. Jezu, jak ja dawno w to nie grałem. Serio. Ja grałem albo sobie w Arka, albo w, w Minecrafta. Nie no, w Minecrafta akurat troszeczkę tylko. Ale to tylko tak, bo, bo lubię Minecrafta. A tak to... Aha! Aha! Spadłem pod ziemię. Zarąbiście. No nie. Fucking shit, jakie gówno. Dobra, ja idę tutaj, jest większa przestrzeń do walki, więc easy. Czekajcie, nawet sprawdzę sobie jedną rzecz na szybkości, bo ważna sprawa. Wszystko działa, więc jest git. Tyle powiem. No. Kurde, za późno ciągle. Muszę się u niego jeszcze nauczyć timingu, bo każdy z tych szturmowców ma odpowiedni według mnie timing. No nie, serio? Dobra, już leżysz. No kurde, no głupku. Tak, wiem, że umrę, bo umarłem. Tak, umarłem. Jezu Chryste. Ja muszę się nauczyć znowu grać tą grę. Jezu Chryste. To jest dramat. Koronawirus mnie dopadł i od razu. <clears throat> Demotyzacja. Demoty... Nie wiem, w sumie ja nigdy nie dostawałem hajsa z tego, bo nie mogę jeszcze. Ale jakbym mógł, to oczywiście bym to zrobił, bo po prostu Dobra. Wali się, tyle ci powiem. Dobra. Chociaż udało się, że tamten nie żyje, w sensie. Bo jeżeli tamten nie żyje, to to jest łatwiej i sobie poprawię nawet mikrofon, bo, bo tak, bo dawno nie nagrywałem i mam, mam źle ułożony. I, I to się wytnie pewnie, nie wiem nawet. Jeżeli to wytnę, to spoczko, jeżeli nie, no to macie takie jakie coś. No i idziemy po prostu dalej, na spokojnie. Dziwnie zwolniłem tutaj. Może jest jakaś cutscenka? No. Znam, że to Sokół Millennium. O nie, to tamten, który był na samym początku.
A to co? Złomiarz z braki bawi się w Jedi?
To jest dziewczyna?
Mówiłam wielkiemu inkwizytorowi, że już się pewnie tu nie pojawisz. Zwłaszcza, że wybiliśmy tych żałosnych bojowników.
Wow, ja myślałem, że to jest mężczyzna.
Uwielbiam się mylić.
Aha. Dobra, ja już mam sterować, bo ja sobie trzymałem rączki pod pachami tak zwanie. Po prostu z zamyśleniem i co się dzieje tutaj tak ogólnie. No ale jak widzimy, spadamy sobie na dół. No i skaczemy sobie teraz. I jest gituwany. Ledwo co udało mi się wskoczyć, ale udało się. No i sobie biorę tutaj, przejdę, hopsa, tralalala. Tak, minąłem. Tylko no spadłem w sensie. To jest smuteczek w sumie. No ale jak to się mówi, yy, czego się nie robi dla odcinka, to by był jeszcze gorszy. Nie no, staram się tak. W ogóle ja w dobrą stronę idę? Pewnie nie. Tak, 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 tak. No i spadłem znowu. Jezu Chryste, ja nie wiem w ogóle gdzie mam iść tak w sumie, bo tutaj taki nieprzygotowany. Aha, bo wiecie, to był kanał nieprzygotowani. Ale chyba już widzę, gdzie mamy pójść. Yy... Aha. Tam, że to jest normalna taka ziemia, gdzie można sobie stąpać, ale jednak nie. Tutaj mamy wyskok. Udało się jednak. Bo ja <laughs> wyskoczyłem wtedy, kiedy miałem dojść do tego wyskoku. No ale jest gituwa. Za późno. Od którego ja jestem momentu? Od samego początku tego. Dobra, to ja tutaj nic nie klikam. To jest full auto. Ja, ja tutaj mam rączki klasku, klasku. Dobra, ale teraz już muszę zrobić sobie normalnie skoczyć. I skoczone było. I dobrze. Skoczone to było bardzo dobrze, bardzo miło. Teraz możemy sobie dalej tak śmigać po tym błotku chyba.
I skaczemy. Kolejne błotko. Ciekawe, kto później umyje mi butki. Pewnie ja sam będę musiał myć. Mam nadzieję, że w ogóle to jest błoto, a nie jakieś gówno albo coś w tym stylu. Bo jeżeli to jest gówno, to przeproszeniem oczywiście. Jeżeli jecie, no to przepraszam. Ale po prostu tak jest. Hasło mu... The fuck? Co to było? Normalnie Ark Survival Evolved in Star Wars
Szuka nas dziewiąta, szuka nas dziewiąta siostra. Może jednak nie.
Jedi w sensie.
Sir monitoruje ich łączność.
Coś jest pod ziemią? Znaczy pod wodą w sumie. Nie, chyba nie ma. Coś tam gadał nasz bohater, zawsze zapominam, jak on się nazywa, chyba coś w tym stylu. No ale coś tam gadał, ale przerwałem mu chyba. No ale trudno i odpłyniemy sobie po prostu dalej. Tutaj mam jakąś skrzyneczkę chyba, tak mi się przynajmniej wydaje i mam rację jak zawsze w sumie. Nie no, rzadko mam rację, ale mam rację tym razem. W ogóle możecie napisać, jak tam koronaferie się udają, czy coś, ile macie pracy domowej. Nie wiem, co chcecie, możecie napisać, mi to obojętnie w sumie, bo ja mam trochę lekcji, ale mało. Dlatego nagrywam. Później jeszcze będzie montaż, ale nudzę się, więc w sumie mogę. O Jezu, jak ja nie mam życia. Dobra, zapominam, że się drugim przyciskiem jako pełny się wychodzi z wody. Tak. No nic, dobra, teraz spróbuję trochę mieć więcej życia. No znowu poprawię mikrofon, zrobię nawet o tak i przepraszam za to, no ale mam nadzieję, że to wytnę, jeżeli mi się uda, jeżeli nie zapomnę, o tym chodzi. Bo udać to mi się na pewno uda, tylko chodzi mi o to, żeby po prostu nie zapomnieć. Co tutaj mamy? Mamy dwa jeszcze punkty, dwa, dwie umiejętności yy, za jeden, więc myślę sobie, że nieoczekiwane kopnięcie albo opóźniony atak. Opóźniony atak mi się nie przyda, więc nieoczekiwane kopnięcie. Aha, okej. I to jest chyba używanie. Kurde, nawet nie spojrzałem. Szybciutko sobie spojrzę, żeby wiedzieć po prostu, jak to używać. To jest alt i uderzenie. Dobrze, ale to tam spoczko. Mało to zadaje chyba damage'a, tak mi się wydaje, no ale jest to nieoczekiwane, więc możemy sprawić wroga w dezorientację i pomyśli, Jezu, a jaki on jest mądry, albo wręcz przeciwny. No nie, wszystkie są tutaj, trzy ich jest, no nie. Fuck, dobra, to ja uciekam. Sorki, ale ja nie mam czasu ani chęci, żeby was pokonywać, bo każdy wie, że jakbym miał chęci i czas, bym was pokonał, ale że nie mam, no to macie problem. Gdzie tutaj mamy iść? Zobaczymy sobie na mapie oczywiście, gdzie mamy pójść, bo my mamy pójść, dojść, nie wiem w sumie gdzie, ale pójdziemy po prostu w pierwsze lepsze miejsce, czyli tutaj. Mamy już po drodze. Jest tutaj znowu multum tych, fuck. Sobie po prostu gdzieś pójdziemy, zobaczymy, co tutaj jest. Chyba mi się wydaje, że tutaj nic w sumie takiego nie ma, więc musimy sobie pójść stąd. Przynajmniej nic takiego nie zauważyłem. My tutaj teraz pójdziemy na spokojnie, bo według mnie trzeba się wspiąć do góry bardziej. Co teraz nam się uda? Udało się. I jesteśmy, tutaj mamy jakieś echo, więc sobie oczywiście je weźmiemy. Co tutaj się dowiemy?
Od wielu pokoleń łuki odbywają
Pielgrzymki na szczyt. Drzewo je prowadziło.
Pielgrzymki. Hmm. Czyli musi być bardzo święte, jeżeli pielgrzymki, bo komu by się chciało chodzić pierdylion kilometrów tylko po to, żeby się modlić. Znaczy, że no, no offense oczywiście, bo są tacy ludzie. No ale ja nie widzę w tym sensu trochę, bo jestem takim wierzącym, ale oporny. No. Tak, zapominam, że dobra, pokonany jest jeden, weź, chcę się ruszyć. Tam na górze gdzieś byliśmy, tutaj też byliśmy, więc jedyne co nam pozostaje, to jednak jest tam to przejście, a jeżeli i tam dalej pójść po prostu. Dobra, to wiecie co, jeszcze ja sprawdzę sobie to przejście na szybciutko, bo jednak coś tutaj powinno być, nie powinno być tutaj nic takiego, przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj nie ma, tutaj mamy, o, widzicie? Dobrze, że tutaj poszedłem, bo tutaj jest te roślinki, które pozwalają nam wejść na górę. Jak mówiłem, trzeba się wspiąć na górę, żeby pójść dalej. Aha. Tutaj mamy jedno odbijanko, drugie odbijanko i trzeba się złapać lian. Znaczy, no nie wiem, sobie pnącza to mogą być, nie liany, bo liany zwisają. Co to za małpiszon był? Czy ja go już widziałem w sensie, bo on był ten, który nas patrzył tak dziwnie.
Może jest nieprzyjazne.
Kurde.
To on załatwił dziewiątą siostrę.
Jezu. To dziewiątą siostrę. Jak myślicie, ile jest tych sióstr? Bo nie słuchałem. Kurde, chcę go oswoić. Ja w Arka grałem, więc chcę go oswoić. Dawajcie mi, kurde, normalnie kuszę. Dawajcie mi strzały usypiające. Dawajcie mi trochę narkotyków, w sensie narkoberki i tam spleśniałe mięso. I normalnie robimy to. Będę mógł sobie latać.
Tak? Jeszcze raz.
Gdzie on jest? Tam na górze?
Ciągle upadam, mistrzu.
Tak?
A o co chodzi?
Dobrze. Upadaj i podnoś się. Tylko tak odniesiesz sukces. Nie pozwól, by ograniczały cię ego i wymówki.
Normalnie jaki coach życiowy. Sukcesu coach.
Odrzuć strach przed porażką i powstań. Zatem jeszcze raz.
Okej.
Dobrze. Teraz dostań się do mnie. Uda ci się.
O, ale zarąbiste! Halo, policja, tak chcę.
Nie możemy się poddawać, Bidi.
Ja tak lubię.
Dopóki się nie poddamy, walka wciąż trwa.
O kurde, ale ja jestem ten...
Wreszcie odzyskałem to, co miałem przed czystką.
Salto Jedi. Nie wiem w sumie, czy tak to się nazywało, ale tak to przeczytałem przynajmniej. Ale tutaj mamy... Oby mamy całe zdrówko, więc nie ma w ogóle sensu.
Przed śmiercią mistrza Topola.
Ale wow, ale zarąbiście. Dobrze, że tam poszedłem. Jako i tak to pewnie bym tak musiał zrobić, ale no po prostu są propsy, bo ja lubię takie, kurde. Mój main kiedyś był to Genji w Overwatchu, więc wiecie, double jump był robiony zawsze. Ale jen-, niestety na lianach nie potrafię jeszcze się bujnąć dobrze jak Tarzan. No, znowu! W ogóle ja tam mam pójść w takim razie? Jeżeli ja mam problemy? Chyba że jestem taki głupi, jaki jestem. Czyli wystarczy tylko wziąć się, nawet nie aż tak bardzo wy-, wytegować, może nie tak bardzo, ale chodziło o to, żeby właśnie podwójny skok sobie wykorzystać. A ja taki głupi tego nie wykorzystuję, po prostu zapominam o tym jeszcze. Ale to jest mega kozacka opcja. Mówię wam. O, to znowu on. Ja go nazwę Zdzisio.
Jest ranny. Pomożemy mu?
Tak, oczywiście. No kurde, no uciekł. Ja mu chciałem pomóc. Ej, ale gdzie on uciekł? Halo, policja. Duch. Nie no. Nazwę go Wiesio i nazwę, że to... Halo, Wiesio. Aha, to one są prawdziwe. Myślałem, że, że przez halucynację.
Czarny, stary duchu. Teraz rozumiem. To drzewo łączy jądro planety.
Dobra, ja chcę mój podwie-, podwójny miecz. Dobra, mam go. I ale fajne mają tutaj latające istoty na tej planecie. Kurde, naprawdę. Zarąbiste. Szkoda, że nie mogę się przy, z bliska przy, przyjrzeć, bo naprawdę fajnie wygląda. Naprawdę. Taki, mieć takiego nietoperka w domu normalnie. Zjewam obiad, ale będzie śmiesznie przynajmniej. Aha. Uniknął mojego ataku, ale nie unikniesz mojego miecza teraz, na przykład. Mówiłem. R. Skanowanie. Mamy skanowanie tego potworka i sobie zobaczymy, jak on wygląda z bliska. Wygląda nawet spoko, to jest taka jakby pomniejszona, ale zła wersja tego, który nas uratował. Jezu, moce mi się mylą. Chodź do mnie. Da się na to wejść? Da się. Czy coś tam jeszcze było? Tak sobie szybko luknę, ale nie było. To idziemy po prostu do góry. Jezu, jak to awatar jest. Kurde, nie dość, że Ark. Awatar. Prawda, jedna to gra, drugi film. Ale i tak, zarąbista gra, powiem wam, polecam. Bo niestety trochę wymagająca komputerowo, chyba że ktoś chce grać na najniższych ustawieniach. Tego, akurat tego, czyli granie na najniższych ustawieniach nie polecam bardzo, bo wtedy nie można czasami się wczuć w grę albo, albo zginąć przez swoją głupotę. Chociaż głupota nie idzie z parą z...
Chcesz to sprawdzić?
Znaczy, nie musi iść z parą z komputerem dobrym.
Co tam masz?
Bo ja na przykład mam dosyć nice komputer, a głupota u mnie jest na levelu maksymalnym. To tutaj jest pokazane.
To spadło z Łukiego, jak się wspinał.
To jest... No właśnie.
To jakiś test.
To jakiś test. Hmm. Czy ja wiem, czy test? Dla mnie to nie jest jakieś w ogóle wielkie wyzwanie. Co z tego, że umarłem raz i, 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 i tyle powiem. Ale po prostu no trzeba żyć, tak? No i, i nic nie poradzimy w sensie. Tutaj wspinamy oczywiście. Mamy tutaj jakieś liany, nie liany. Tutaj tak przytrzymują to, ale powiem wam, że to wygląda kozacko. Hop, hop. Nie no, teraz to ja mogę skakać, kurde.
Z wojen klonów.
Nie, teraz to jest picobello bella bongo, tyle powiem w temacie.
Wojna się tu nie skończyła.
Zgaduję, że nie. Ale fajnie się przy tym bawiłem przynajmniej. Gdzie ja teraz mam pójść? Bo w sumie to nie wiem. E, a, dobra. Tutaj to do wzięcia sobie. I co teraz? W sensie chyba tam. Nie. Tu nie. Tam nie. Gdzie te są jakieś? Tak są. Zaczep. Aha, czyli byśmy teraz musieli to zrobić. No dobra, to ja to robię. No i gituwa. Tak to ja mogę sobie skakać. Nie no, powiem wam, że to było na farcie, bo ja jednak nie jestem w to dobry. Ale mi się udało. No. Hmm. Sobie tutaj weźmiemy zapis oczywiście. Odnowimy sobie żyćko trochę, bo w sumie no jednak przez moją głupotę spadliśmy kilka razy. Bierzemy oczywiście ostatni z tych wszystkich, jak to się nazywa, z tych wszystkich ulepszeń, które mamy dostępne za jeden punkt umiejętności. No i oczywiście, jak to wygląda? Nie wiem w sumie. W sumie nie widzę, nie wiem jak się tam to aktywuje. Mam tutaj jedno, co to jest? Jakieś skrzydło jakiejś ważki czy coś.
Ten ptak może być ostatnim z gatunku.
To jest skrzydło, znaczy pióro ptaka? Jezu. Jeżeli to jest ostatni z gatunku, to ja chcę tym bardziej go oswoić. Tworzymy wtedy rodzinkę. Co prawda to będzie trochę dziwne, ale no jak ta, każdy wie, trzeba przedłużać gatunek. Nieważne jaka będzie cena. Nie no, żartuję sobie. Z ptakiem, kurde. To by było dziwne. Jezu, jaka byłaby hybryda. Ptaka i człowieka. Rick and Morty się kła- kłania. Człowiek ptak, czy jak to tam on miał. Cyk, ledwo co na odpowiednie miejsce. Cześć. Mogę cię pogłaskać?
Pomożemy, ale musimy być ostrożni. Nie wystraszmy go. Hej! W porządku.
Nie wystraszmy go, krzyczy.
Nie skrzywdzimy cię. Przyjaciele, rozumiesz? Kumple. W porządku.
Oj, oj.
To część statku dziewiątej siostry. Usuńmy to. To trochę zaboli, dobrze? Wybacz.
Dzięki, Bidi.
<laughs> I co, oswojony, tak?
Gotowy. O, ha. Ta. Chociaż tyle.
Kurde, myślałem, że go zjem. A nie, on jest przyjazny czy nie? To jest jego krew? To jak smakuje. Wygląda jak krew jakiegoś niebieskiego stworzenia albo kosmity. Nie wiem, czemu tak to dziwnie powiedziałem, ale tak jakoś wyszło. Chyba będziemy na nim latać i chyba to będzie clickbait. Ujeżdżam nowy obiad. Ugotujemy go i zjemy. Ale ładnie wygląda, co? Bądź co bądź, ale ładnie wygląda. Wygląda, jakby miał jakiś kask wikingów czy coś. Połączenie koguta z takiej z epoki lodowcowej piątki chyba to była.
Jest jeszcze tyle nietkniętych miejsc.
Tam mocne uderzenie czy coś. Nie pamiętam, kiedyś oglądałem. I to był jeden z takich tych ptaków, był taki jeden. Podobny. Ale, ale tak. W ogóle to zostawcie suba tak podczas tej animacji, bo, bo wiecie, prawie pięćdziesiąt subów. A da się nim sterować. Ale kozaczek wygląda. Bądź co bądź, ale kozaczek wygląda. Hmm, już go nie ma. Gdzieś se popylił. Ale gdzie? Tego nie wiem. I co tutaj jest? Interakcja. Aha. Co teraz? A, po prostu. No to bierzemy sobie kolor miecza oczywiście. Mój, tutaj pomarańczowy. Sobie trochę popatrzymy, jakie są te rękojeście i w ogóle. Nie no, jednak mój sobie. Chcę aktywator zobaczyć. Nie ma żadnego takiego fajnego. Nie, ten jest nice. Mm, nie powiem, że nie ma szału. Materiał nowy. Wygląda jak jakiś tytan czy coś. Nie wiem, to mi się podoba. Biorę to. To można obracać, o lol. Nie no, jaka jest interakcja. A, wyłącz inter interfejs. Jezu, jaki ja głupi. Dobra, to już spadamy z tego stołu do ulepszeń. Normalnie encha enchant w Minecrafcie. Nie no, to jest bardziej jak kowadło. A tutaj widać, że są jakieś pociski rakietowe. Tam były. Szkoda, że nie możemy tak sobie do miecza świetlnego dać. Co on tam gada? Dodać rakietnicę. Byśmy mogli wtedy strzelać. Pif, bum i cyk.
W końcu znalazłem to. Astrium. Używane przez mędrców tysiące lat temu. Trzymam w dłoni część galaktycznej historii. O, nie wiem, jak się odwdzięczę Tarfulowi. Wiesz, co to oznacza, przyjacielu? Nie muszę wracać na Dathomirę! Mrok zniweczył wszystkie próby odnalezienia Astrium w grobowcu Kudżeta, lecz moc! Moc otworzyła nam nową drogę.
Grobowiec Kudżeta.
Hmm. Ja myślałem, że tamten starzec powie: trzymam w ręce historię galaktyki, czy coś takiego powiedział. Ale już nie bałem się to zmienić. I rzuca o ziemię, niszczy to Astrium. No i już po całej fabule żegnamy się, koniec serii, elo elo i, i, i no. Ale co do elo elo, to zaraz kończymy, po prostu mam już zapis, jest mniej więcej odpowiedni czas i czas na mnie i po prostu żegnam się z wami i widzimy się w kolejnym odcinku. Chyba.